Przeczytałem 1500 książek, jak postępować z ludźmi. Kiedy ty dłubałeś w nosie i zjadałeś swoje gile, skakałem jak żabka po głowach takich jak ty frajerów na sam szczyt. Jestem skazany na sukces. A ty, śmieciu?
W moim życiu przeczytałem dwie książki.
Doprawdy? Co to było? Poczytaj mi, mamo?
Jedna z nich to Ojciec Chrzestny.
Nie dostaniesz tego tekstu, Ghostwriter. To nie łowcy duchów Ghostbusters. Mówią mi, że mam w bani pojebany, a to moje jedyne zadanie. Dawno nie zajebałem punchlinem, sorry, nie chciałem. Wszystko dobrze, uderzam jak Beckham. Bomba nie peska, no kurwa weź przestań. Dalej pod ziemię, wiem, że to zmienię. Mówią mi, że jestem chujem. Teraz jakoś inaczej to czuję. Góra lodowa, masz dziurę w kadłubie. Teraz łatwo żyć w trudzie. Schowaj hajs do gringota, bankrucie. Razem z tym wszystkim, co chowasz w bluzie.
Gdybyś ją przeczytał, to wiedziałbyś, że pieniądze to nie wszystko, że nie zdradza się przyjaciół i nie dmucha ich żon. Ale niestety, zapchałeś sobie głowę jakimiś pierdołami o żabach i teraz na siłę próbujesz zainteresować tym innych. Nie, Krzysiu?
Dosyć tego.
To dla tych, co mówili, że się nie da. Druga Sakura wjeżdża, zapisany mam rozpierdol w genach. To po prostu DNA. Dobrze zagrane, nieważne czy chata, czy studio, czy kiedyś scena. Robię to wszystko po swojemu, a wy mówta sobie co chce ta. 67200, taki mamy klimat. Ty nie udawaj, nie jesteś Zidane, więc tego kurwa nie podcinaj. Zarzucę dobrym tekstem, aż upierdoli wam wszystkich nogi. Ciągle na jebanej rozkminie, tak jak Stephen Hawking.
Zajmijcie się nim.
Nie tak szybko, panie Żabka. Kręcicie się trochę po mieście.
Robiłem kiedyś u Czarnego.
Tak?
No.
To jest pan Krzysztof Jarzyna ze Szczecina. Dziękuję. Jesteście wolni.
Zaraz, chwila, moment. Co jest? Jestem waszym szefem?
Ale pan Krzysztof Jarzyna ze Szczecina jest szefem wszystkich szefów. Co złego to nie my.